Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Właściwie to pierwsze czytanie, które dziś dostajemy, mogłoby się zacząć wers dalej. Ukazał się wielki znak na niebie, niewiasta obleczona w słońce. W tym znaku niewiasty obleczonej w słońce bezbłędnie rozpoznajemy Maryję. Ale to czytanie zaczyna się wers wcześniej. Taką wizję Bóg daje Janowi i tak Jan to zapisuje i takie słowo też Kościół chce, żebyśmy dzisiaj przyjęli. Zaczyna się wers wcześniej, to znaczy świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Ta wizja, ten obraz Arki Przymierza ukazującej się w świątyni i obraz niewiasty obleczonej w słońce, w której rozpoznajemy Maryję, nakładają się na siebie. Dobrze to zobaczyć. Arka Przymierza, kiedy Jan spisywał Apokalipsę, to od ponad 500 lat nie było wiadomo już, gdzie jest Arka Przymierza. Kiedy Jan spisywał Apokalipsę, nie było już świątyni w Jerozolimie, bo została zburzona przez wojska Tytusa w 70 roku, ale Arka Przymierza zaginęła dużo wcześniej, w 586 roku przed Chrystusem. Arka utracona, utęskniona przez naród wybrany, bo przecież czym była? Była znakiem wybrania tego narodu, znakiem jakiejś absolutnie szczególnej obecności Boga wśród nich, znakiem szczególnej opieki Boga nad narodem wybranym. Izrael dwa razy tracił arkę. Raz, kiedy toczył wojnę z Filistynami, to jest 4. rozdział pierwszej księgi Samuela. Podczas tej wojny Izraelici przegrali bitwę i wymyślili, że na następną bitwę wezmą ze sobą arkę z przybytku. Jak będą mieli ze sobą arkę, to na pewno wygrają. Czyli krótko mówiąc, potraktowali ją jak amulet. Potraktowali Arkę Przymierza jak przedmiot magiczny, który z automatu musi im zapewnić zwycięstwo. I w tej bitwie, na którą wzięli Arkę Przymierza, stracili ją. Potem została im zwrócona. Ale dokładnie tak samo się zachowywali później i przed tym zresztą przestrzegał ich Jeremiasz. 7. rozdział Księgi Jeremiasza, też warto tam zajrzeć. Jeremiasz mówił: nie myślcie sobie, że możecie żyć tak, jak żyjecie, ale chodzić i mówić: a świątynia pańska, świątynia pańska, mamy wśród nas świątynię pańską, mamy Arkę Przymierza, wśród nas to nam się nic nie stanie. Znów jakby Arka była amuletem, totemem.
Pan Jezus chce, żeby Jan tak zobaczył te dwa znaki. Jan tak to zapisuje, my takie słowo dzisiaj dostajemy. Obraz niewiasty obleczonej w słońce Maryi i obraz Arki Przymierza nakładające się na siebie. Także po to pewnie, żebyśmy zapytali siebie, czy Maryi nie traktujemy na sposób magiczny. Czy nie miał racji trochę Czesław Miłosz, pisząc: prosiłem Ciebie o cud, ale byłem też świadomy, że przychodzę z kraju, gdzie Twoje sanktuaria służą umacnianiu narodowej ułudy i uciekaniu się pod Twoją obronę pogańskiej bogini przed najazdem nieprzyjaciela. I czy nie miał racji trochę Jacek Kaczmarski, nieco dosadniej śpiewając w jednej z piosenek o Polaku, że u Żyda pił, batorzył Żyda, a przed żydowską matką klękał i czekał łaski malowidła, najświętsza ratuj go panienka. Czy my nie traktujemy Matki Bożej trochę tak magicznie? Śpiewaliśmy przed chwilą w refrenie psalmu o niej: Tyś wielką chlubą naszego narodu. I zgoda, ona jest naszą chlubą. Jest dla nas zaszczytem, że jest naszą królową. Ale czy dla niej jest zaszczytem, że jest naszą królową? To było zaszczytem dla Jana, że stała się jego matką i naszą pod krzyżem. Ale dla niej? Teofil Lenartowicz znów w kolejnym wierszu, opisując to, co się wydarzyło wówczas na Golgocie, o czym słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, podsumowuje to: o pociecho jakżeś sroga, o radości z sercem sprzeczne, za człowieka oddać Boga, za doczesne oddać wieczne. Co to za zaszczyt dla Maryi być naszą królową. Kiedyś znajomy zakonnik, nieco utalentowany plastycznie, wysłał mi taki trzyobrazkowy, króciutki komiks. To oczywiście trochę z przymrużeniem oka. Na pierwszym obrazku jest wyraźnie zmartwiony Pan Bóg, taki typowo, jak to się rysuje go dla dzieci, z brodą w aureoli, taki zmartwiony stoi, a w tle widać Matkę Bożą z takim charakterystycznym gestem i spojrzeniem. No i Pan Bóg, tam jest taki dymek, jest napisane, Pan Bóg się martwi, mówi: Maryja uparła się, że chce być królową. Na drugim obrazku ma taki podniesiony palec, jest wyraźnie ucieszony i na trzecim pokazuje globus, a w dymku ma napisane: znalazłem jej taki kraj na północy, że jej się odechce. Oczywiście to z przymrużeniem oka należy przyjąć. Mam nadzieję, że się rozumiemy. Ale coś w tym jest. Coś w tym jest. Jej królowanie, jej macierzyństwo to jest dar, który nas przerasta. Przerasta także nasze zdolności przyjęcia go i nasze zdolności rozumienia. Tam na Golgocie Warto policzyć, ile kobiet stoi pod krzyżem Jezusa. Stoi matka Jego i siostra matki Jego, która jest różna od Marii, żony Kleofasa, i Maria Magdalena. Ta siostra matki Jego, my wiemy, jak miała na imię, a miała na imię Salome. I była matką apostołów Jakuba i Jana. To rzuca pewne istotne światło na to, co się dzieje w tej dzisiejszej Ewangelii, do której jesteśmy zaproszeni. Kiedy Jan słyszy od Jezusa wiszącego na krzyżu: oto matka Twoja, to koło niego stoi jego rodzona matka. Tam na Golgocie oni się wszyscy rodzą do jakichś zupełnie nowych relacji. Te relacje, w których pozostawali dotychczas, nabierają zupełnie nowego znaczenia, nowego wymiaru, nowej głębi, nowej mocy, nowej jakości. Śluby Jana Kazimierza złożone w katedrze lwowskiej w 1656 roku. Śluby jasnogórskie, które z za chwilę błogosławionym księdzem prymasem składaliśmy w 1956. One były programem wielkiej przemiany relacji międzyludzkich. Wielkim programem jednej i drugiej przemiany społecznej, która miała nastąpić. Jan Kazimierz abdykował potem między innymi dlatego, że miał takie poczucie, że nie udało mu się tego programu spełnić, doprowadzić do przemiany relacji w swoim królestwie. To słowo nas dzisiaj pyta i Maryja, nasza królowa, nas dzisiaj pyta o nasze relacje, a tak naprawdę to jest pytanie o to, czy my w naszych relacjach takich, jakie mamy, w rodzinach, małżeństwach, przyjaźniach, znajomościach, miejscach pracy, w tych wszystkich mikro i makro środowiskach, w których funkcjonujemy, czy my w tych relacjach wierzymy w moc Ewangelii. Maryja Jasnogórska, nasza królowa, trzyma na jednym ręku Jezusa, a drugą ręką wskazuje na Niego, a dokładnie na Ewangelię, którą On trzyma w rękach. Czy my wierzymy w moc Ewangelii, że da się żyć według Ewangelii, że da się swoje relacje z ludźmi kształtować i przeżywać według Ewangelii? To są te dwa obrazy, które nam Jan daje w Apokalipsie. Ten obraz arki i niewiasty, niewiasty, która jest brzemienna. Jan pisze, ona cierpi już bóle rodzenia, pierwsze skurcze. To pań tu obecnych trzeba by pytać, ale jest moment w życiu, kiedy kobieta jest bardziej bezbronna? Inna rzecz, że nie ma momentu, kiedy byłaby silniejsza w życiu, prawda? Ale naprzeciwko tej brzemiennej, rodzącej, bezbronnej niewiasty stoi potężny smok wyobrażający zło. Jan go dość szczegółowo opisuje, mówi, on ma 7 głów. 7 to jest zawsze jakaś taka symbol pełni w Biblii. Ma 7 głów, pełnię mądrości, sprytu.
Ma 10 rogów, róg to jest w Biblii zawsze symbol siły. Ma wszystkie możliwe środki nacisku. Co znaczy bezbronna niewiasta, rodząca wobec potęgi smoka? To słowo i Maryja, nasza Królowa, pytają nas dzisiaj, czy zawierzymy brzemiennej niewieście, jej sile, czy jednak bardziej jesteśmy skłonni zawierzyć sile smoka? No bo nie ukrywajmy, on jest przekonujący. Spryt jest przekonujący. Siła jest przekonująca, skuteczna w życiu, także w relacjach z ludźmi, może zwłaszcza w nich. Jak to wygląda? Choćby na takim poziomie tego, co i czym do siebie mówimy na co dzień. W domu, w małżeństwie, kiedy spotykamy się przy stole, w debacie społecznej. Mówimy do siebie z szacunkiem, z gotowością zrozumienia tego drugiego, czy mówimy do siebie agresją? Agresja jest smocza, agresja jest skuteczna. Nie jesteśmy głupi, może nie mamy siedmiu głów, ale po jednej, ale sprawnej za to, nie? Potrafimy przecież tak się odezwać, żeby poszło w pięty. Czym się posługujemy? Szczerością? Pokorą? Która pozwala uznać, że może nie wszystko jeszcze wiemy i nie wszystko żeśmy zrozumieli, a na pewno nie wiemy, co tak naprawdę jest na dnie serca drugiego człowieka? Czy mówimy do siebie, tak jest chyba przerażająco często, tym, cośmy obejrzeli w takim czy innym dzienniku telewizyjnym, przeczytali w takiej czy innej gazecie, usłyszeli w takim czy innym radio albo obejrzeli w internecie, w filmach z żółtymi napisami tak zwanymi. Czym do siebie mówimy, czym się posługujemy? A mamy wszyscy poczucie chyba, nie, że to, jak do siebie mówimy, to jest szczyt góry lodowej tego, jacy jesteśmy. Środki smoka czy środki bezbronnej niewiasty? Tak, smok atakuje niewiastę i jej potomstwo. Jan mówi o tym wyraźnie w tej wizji. Tak toczymy walkę w życiu, doświadczamy walki. Ale to jest walka, która toczy się w nas przede wszystkim, w naszym wnętrzu. I nieraz tak bardzo bojąc się smoka, zła, który atakuje, nie zauważamy, że już dawno daliśmy mu się pożreć. Wtedy, kiedy jesteśmy agresywni, kiedy posługujemy się manipulacją, półprawdami, co się ostatnio zdarzyło w katolickich mediach.
Zmanipulowano materiał pokazujący, jak pewna dziewczyna o zupełnie innych poglądach niż my, którzy jakoś jesteśmy w kościele, podczas jakiegoś protestu, starcia na jakimś proteście, na chwilę wycofała się ze swojej agresji i okazała empatię pewnej staruszce. Tyle zrobiła. To jest prawda. Zrobiono z tego cały materiał o tym, jak to rzekomo została nawrócona i zmieniła poglądy. Może byśmy tego chcieli i sobie życzyli, ale to jest nieuczciwe wobec takiej dziewczyny. I to są środki smoka. Mówię o tym, bo to taki wyraźny przykład, przynajmniej dla tych, którzy jakoś tam w te media różne internetowe też zaglądają. Ale zobaczcie, ile tego jest na co dzień. Dzisiaj Maryja wskazuje nam na Jezusa, na Jego Ewangelię i pyta nas, czy zechcemy jeszcze raz uwierzyć tej mocy, którą ma Ewangelia. Ta moc jest przedziwna. Krzysztof Kamil Baczyński, i tym już kończę, modlił się do Boga Rodzicy. Ty, która jesteś jak nad czarnym lasem blask pogody słonecznej Kościół, nagnij pochmurną broń naszą, gdy zaczniemy walczyć miłością. I może o to przede wszystkim potrzebujemy prosić dzisiaj Królową Polski. Tę, która jest naszą chlubą i której my chcemy być chlubą. Żeby nas przekonywała wciąż od nowa do mocy Ewangelii. Do tego, że jedyna walka, jaką wolno toczyć w imieniu jej i jej Syna, to jest walka miłością, łagodnością, szacunkiem i dobrocią. I że sięgnięcie po jakiekolwiek inne środki, choćby w najszlachetniejszych intencjach, jest przeniesieniem się do obozu smoka. Amen.